Okej, siemanko wszystkim z tej strony Vibrex i sobie zagramy w SkyWars na serwerze. Wam podam tam nazwę w komencie, bo szczerze to nie wiem, jak się serwer nazywa, więc nie przedłużajmy i zaczynamy. Ogólnie ten serwer mi się bardzo podoba, są dość fajne mapki, zobaczcie sami. I no tu gra dość tak, no niezbyt dużo ludzi, nie, że niezbyt, tylko no różne, po 100 osób jest online, a na przykład w takich godzinach niektórych to jest nawet po 40 i więc jest spoczko. Ogólnie to są fajnie jest to, że tu możesz normalnie diaks itemki mieć, bo gram na innych serwerach, tam nie szło mieć diaks itemek. Dobra, założę sobie itemki moje jakieś tam. Dobra. To jest dobre jeszcze, że wam tu piszę na kompasie, ile metrów jest najbliżej ciebie, jak dany gracz jakiś tam. I to jest po prostu moim zdaniem świetne. Ale to jest też trochę na przykład, jeżeli po prostu idzie do ciebie ktoś, sobie stoisz na dole, przypadkiem na przykład naciśniesz sobie na kompas, no i widzisz. Okej, dobra. Teraz na dół zejdziemy. Dobra, jest tu skrzynka. Okej, diaks, tak siekiera. Okej. Dobra, teraz tak, co robimy? Zakładamy EQ. Strzały mam 3, dobra. Okej. Może damy za TNT. Okej, jest git. Teraz tylko uważać, żeby nie zginąć. Tam ktoś jest. Dobra, pójdziemy sobie na górę. Aha, dobra, nie, nie no. Użyję sobie tej diaksowej siekierki. I tu ją tam. Okej. Są daleko ode mnie. Tak, sobie to wykopiemy tutaj. I myślę, że stąd kogoś postaram się zabić. Tak, zabić. Nie ma kogo, nikogo tam nie widzę. Dobra, okej. Tu jest dziura, spoczko. Teraz sobie do góry podejdziemy. Dobra, to trochę nie pykło. Dobra, sorka <laughs> za taki mały mój błąd. O kratkę się pomyliłem. Dobra, teraz tak, gdzie tu? Tam jest nasz przeciwnik. Ej. What the fuck? Czemu on lata? O, o. Tepnął się tam. Tepło go? Nie. Dobra. Przecież bym go mógł sobie zabić. Aj. Okej, tego. Aj. Murują się. Dobra, nie ma co chyba. Nie wiem, iść do niego? Dobra, spróbuję do niego się dostać. No super. Ale zejdę tak, się podmuruję do góry, podbuduję to znaczy. I czuję, że zaraz chyba zginę. Dobra.
Fuck. Lol. Ej, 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 what the fuck, what the fuck? Jak ja zginąłem? Co nas dwóch zostało? Jakim cudem? Czemu? Coś tu tepnął. Dobra, jeszcze raz sobie zagramy. Teraz gramy na... O, na fajnej dość arence. No, jesteśmy na PlayCube serwerze. Dokładnie nie wiem, jak się nazywa, teraz tak zobaczyłem. Pewnie go trochę ludzi z was zna. Ogólnie, tak jak mówiłem, dam wam nazwę jego w komentarzu, już dokładne IP. A my już sobie będziemy zaczynać za 5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy. Okej. O, gram na tej mapce już kiedyś. Ogólnie to grałem może 10 arenek, nie wiem, coś takiego. Dobra, mamy strzały. Tą arenkę wygrałem, jak pamiętam ostatnio. O, o. Czemu? Jak on tu przyszedł? Jak? Jak? Dobra. No, trochę szybko ten przyszedł, dobra. Dołączę do gry kolejnej. O, na 12 osób ta plansza. Ta mapka jest dosyć fajna. Ale tu sobie zmienimy renderowanie. Ustawimy sobie je na 5. Też nie będę mieć lagów chyba. Nie ma, okej. Więc już będziemy startować tą arenkę. Dobra, jedziemy, tak. Tu jest ok. Na itemki nie narzekam. Ok, więc teraz trzeba tą arenkę wygrać. To jest no... Nie jest to łatwe. Właśnie tu chyba coś jeszcze jest. No nienawidzę w tą pajęczynę wpadać. No super. Dlaczego? Okej, dobra, to już chyba nie ma żadnej. Tu jest pochodnia. Nie, nie ma. Tu jest skrzynka, wiedziałem, że tu gdzieś jest. Ej, no. No jestem zginąłem, no okej. Zagramy sobie jeszcze jedną arenkę, już ostatnią. Mam nadzieję, że ją mi się uda wygrać. Tu chyba jeszcze nie grałem, wam powiem, tak? Nie, chyba tu grałem, albo nie, nie, nie wiem. Nie kojarzę tej arenki jakoś. O, zaczynamy? Okej. To taka sama arenka była chyba na innym serwerze, albo podobna. Nie wiem. Dobra, diaks siekiera. Nic ciekawego nam nie wpadło z tych itemek. No jedynie... Dobra, użyjmy sobie tutaj jajka, okej. I okej, no, więc pójdziemy teraz coś tam próbując zawojować. Dobra, nie ma co czekać, pójdziemy tam. Okej, idziemy.
Już dojdziemy do tej skrzyni nie ginąc. Okej, mam i ty. Dobra, i teraz szybko, szybko wracam. Na środek nie chcę iść. Dobra, miałem laga, mało co nie spadłem. Dobra, ziomeczki, teraz sobie ogarnę jeszcze EQ, dobra. Tu dam te jabłko. Damy może za to, dobra. Więc wszystko jest ok, dobra, teraz tak. Tu może poszedł tak, tam ktoś jest. Kilofu nie mam. Dlatego już ręką rozbijam przecież. No, myślę, że on mnie nie widzi. A nie, może nie zauważyć. Ale idę. Kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa. Dobra, zaraz tam będę. Niewiele nas zostało. Ej, no, zginąłem. Prawie mi się udało coś zrobić, a niestety nie udało mi się wygrać na tej arenki. Ale dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, to dajcie łapki, subskrybujcie i w ogóle dzięki za oglądanie.